Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne raki w czytaniu miesięcznym dla singli na luty 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania, miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. Wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane raki, ja już nie przedłużając przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie przekaz główny, czyli to, co Was czeka w zbliżającym się miesiącu w uczuciach. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rady, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Zaczynamy sobie czwórką buław, dziewiątki buław i arcykapłana. W tle dziesiątka mieczy, trójka pentakli i czwórka kielichów. I karta rada, dziewiątka pentakli. Dobrze, moi kochane raki, przechodzimy sobie już do waszego czytania. Zaczynamy czwórką buław, dziewiątki buław I kartą arcykapłana. Moi kochani, tutaj przede wszystkim zacznijmy sobie właśnie od tej czwórki buław. Jest to karta bliskości emocjonalnej, jest to karta nazywana też przeze mną kartą wesela. Karta, która mówi właśnie o tym, że czujemy się dobrze w czyimś towarzystwie, że czujemy bliskość zarówno taką fizyczną, tak, czyli że ta osoba jest przy nas, ale też emocjonalną, tak. I jest to też karta ogniska domowego. Nie wiem, czy widzicie tutaj te osoby, one świętują, dobrze się ze sobą czują, dobrze się bawią, doceniają swoją obecność. Obok mamy kartę natomiast dziewiątki buław, która jest kartą oglądania danej możliwości ze wszystkich możliwych perspektyw, tak? Jest to karta tego, że to, co wszystko w naszym życiu się dzieje, to staramy się ze wszystkich możliwych stron obejrzeć, zastanowić się, co to dla nas przynosi, czy to jest dla nas dobre, czy to jest dla nas coś, co <clears throat> przyniesie nam więcej szkody niż korzyści. Natomiast ostatnia karta, karta arcykapłana, jest to karta po pierwsze budowania takiego swojego wewnętrznego spokoju. Jest to też karta mówiąca o takim ogólnym swoim rozwoju, no i przede wszystkim skupieniu na, to są kwestie duchowe, ale to też są kwestie takiego spokoju wewnętrznego, tak? Czyli tutaj w tej karcie chodzi o to, że przede wszystkim właśnie jeśli chodzi o ten miesiąc u was, będzie skupienie na tym, żeby potrafić sobie radzić ze stresami dnia codziennego, z tym, co się w naszym życiu dzieje, żeby w odpowiedni sposób reagować, żeby niektóre kwestie, niektóre sytuacje tak mocno was nie dotykały. No i właśnie całość tego czytania po lewej stronie, czyli ten przekaz główny, mówi o tym, że wy w tym miesiącu możecie bardzo mocno pracować nad swoją ostrożnością, bo to jest karta przede wszystkim ostrożności, tak? Tego po pierwsze, no żeby dużo lepiej oceniać osoby, które w naszym życiu się pojawiają, tak żeby zauważać te pozytywne, ale też negatywne rzeczy, żeby dużo wcześniej reagować na to, że na przykład ktoś nie jest dla was, więc wy będziecie tak jakby w tym miesiącu bardzo mocno pracowali na to, żeby odpowiednie osoby do waszego życia wpuszczać, tak żeby być bardziej tutaj wyczulonym na pewne cechy, które, no nie ukrywajmy, rak, dość taki ufny znak, znak dość otwarty, który zawsze raczej stara się widzieć w ludziach dobro, który zawsze stara się czytać te najlepsze rzeczy na podstawie tych najlepszych cech, najlepszych jakichś zachowań czyichś, budować opinię na czyjś temat, bardzo często później za to płacąc tak naprawdę, jeśli chodzi o to swoje zaangażowanie i później dochodząc do wniosku, że może zbyt pozytywnie ktoś został oceniony, dlatego ta osoba została wpuszczona, później pojawiło się zaangażowanie również emocjonalne, no i przez to później pojawia się smutek, ból i rozczarowanie tą całą sytuacją. Karty pokazują tak, jakbyście wy w tym miesiącu bardzo mocno tak pracowali nad jakimiś swoimi takimi funkcjami poznawczymi dotyczącymi nowych osób w waszym otoczeniu. Tak jakbyście Z jednej strony, bo nie należy tutaj zapominać o tej czwórce buław, czyli karty bliskości emocjonalnej, chcieli taką bliskość emocjonalną stworzyć, chcieli się na kogoś otworzyć, chcieli wpuścić kogoś do swojego życia, kto wprowadzi do waszego życia właśnie ciepło, też z kim będziecie się czuli dobrze, ale chcecie, żeby to było coś więcej. No i przede wszystkim też nie ukrywajmy, że w czwórce buław tutaj chodzi też o to, że dobrze czuje się nie tylko jedna osoba, tak? Nie tylko jedna osoba w to inwestuje, ale obie, tak? Tutaj ci, którzy właśnie są w tej karcie, te dwie osoby, one się świetnie ze sobą bawią. To nie jest tak, że jedna się bawi, tak? A druga gdzieś tutaj czeka i obserwuje tą drugą osobę. Nie, to jest karta też pewnej wzajemności emocjonalnej, tak? Więc tutaj, jeśli chodzi o ten miesiąc, widać, że wy będziecie bardzo mocno pracować nad tym, jak oceniacie, według jakich kryteriów oceniacie osoby pojawiające się w waszym życiu. Bardzo prawdopodobne też, że w połączeniu tych dwóch kart będziecie się zastanawiać na temat konkretnej osoby. Może być tak, że w tym miesiącu albo kogoś poznacie, albo ktoś w waszym otoczeniu już jest, natomiast tak jakbyście wy starali się tą osobę ocenić na podstawie jakichś właśnie takich przesłanek, które będą wskazywały, bo to też jest karta wesela, czyli mówię o relacji długoterminowej, czy ktoś dla was po prostu jest w stanie się długoterminowo sprawdzić, właśnie o czym mówi ta karta arcykapłana, właśnie, czyli takiego wzrostu długoterminowego, bo to też jeżeli chodzi o relacje, to też jest karta tego, że rozwijamy się z tą drugą osobą, że ta relacja idzie do przodu, że my się czujemy ze sobą coraz bardziej bezpieczni, bo to też jest karta właśnie takiego spokoju wewnętrznego i takiego bezpieczeństwa. Więc tutaj, moi kochani, te karty, tak jak wcześniej już powiedziałem, przede wszystkim na ten miesiąc, moje kochane raki, wy będziecie pracować nad tym, na jakiej podstawie oceniacie ludzi wokół, dlaczego, to też karta arcykapłana też bardzo często mówi o tym, że staramy się zobaczyć swoje błędy z przeszłości, tak? Dlaczego na przykład w ocenie jakiegoś byłego partnera, byłej partnerki pomyliłem się, tak? Co wtedy mną kierowało? Dlaczego na tą osobę się zdecydowałem? Co poszło nie tak? Jakie cechy powinny być wtedy dla mnie ostrzeżeniem? I wy będziecie sobie to wszystko w tej dziewiątce buław w połączeniu z arcykapłanem właśnie w tym miesiącu w głowie układać, tak żeby następnym razem dobierać celniej, lepiej, tak? Żeby tutaj też, tak jak mówię, rak, zresztą nie tylko rak, ryby też szczególnie, te dwa znaki mają taką skłonność do tego, że starają się zawsze wierzyć w to, że ktoś ma dobre intencje, że pewne rzeczy uda się naprawić, tak? Że jeżeli ktoś nawet na początku nie rokuje, to później może z czasem dzięki zaangażowaniu raka czy ryby, tak? Czy też daniu szansy po prostu, staraniom, też pokazywaniu swojego zaangażowania, ta osoba się zmieni. Tutaj te karty mówią o tym, że wy w tym miesiącu postanawiacie bardziej już teraz bazować na tym, co widzicie, tak? I bardzo prawdopodobne też w dziewiątce buław, że Jeśli chodzi o ten miesiąc, to tak jakbyście właśnie chcieli zmienić ten swój sposób, w pewien sposób właśnie oceniania tych nowo poznawanych osób, żeby widzieć pewne rzeczy inaczej, tak? Żeby przede wszystkim może też mniej bazować właśnie na tej sferze emocjonalnej, na tym, czego my sobie życzymy, czego wy sobie życzycie, czego wy chcecie, a bardziej bazować na faktach, lepiej obserwować potencjalnie tą osobę. A połączenie tych dwóch kart może właśnie mówić o tym, że będziecie mieli już konkretny jakiś obiekt ku temu, żeby tą osobę oceniać. Ale to będzie ocenianie właśnie w perspektywie czwórki buław i karcie arcykapłana pod kątem długoterminowym. Nie, czy ta osoba teraz mi się, wiecie, raczej będziecie starali się odstawić trochę na bok takie kryteria pokroju, czy ta osoba mi się jakoś bardzo podoba, chociaż to też jest bardzo istotne, tak? Czy ta osoba ma jakieś takie cechy, które w tym momencie bardzo mocno wpływają na jej atrakcyjność w moich oczach. Te dwie karty mówią o tym, że wy chcąc uniknąć pewnych rozczarowań, które może wydarzyły się w przeszłości, będziecie skupiać się na tej osobie i oceniać ją pod kątem długoterminowym, tak? Czy dla was ta osoba jest w stanie się sprawdzić, czy ma pewne cechy, czy jakie ma też doświadczenie, bo to też jeżeli dowiadujemy się, że na przykład osoba, o którą pytamy, ma na swoim koncie bardzo dużo relacji krótkoterminowych, tak, czyli na przykład takie półroczne, a nie była w stanie do tej pory zbudować długoterminowej relacji, tak, no to też ja powiem tak, każda sytuacja jest indywidualna, ale to też powinna być pewna zmienna, tak to nazwijmy, która powinna dać do myślenia, tak? Dlaczego tak? I też jak te różnego rodzaju krótkie, te zakończenia tych krótkoterminowych na przykład relacji są tłumaczone, bo jeżeli okazuje się, że nagle wszyscy byli nie tacy, tak, no to też powinno być jakoś w pewien sposób zauważone, tak, że na przykład ktoś bardzo negatywnie, agresywnie ocenia osoby ze swojej przeszłości, bardzo źle o nich mówi, to też powinno być tutaj zauważone, tak, bo najprawdopodobniej jeżeli relacja z wami nie wyjdzie, to ta osoba też będzie bardzo, tak w cudzysłowie, szczera na temat komentowania różnego rodzaju waszych słabych stron, tego, co się może nie podobać, tak. Także tutaj zwracajcie uwagę po prostu na takie kwestie, które długoterminowo dają do myślenia pod kątem właśnie budowania tej relacji. Jeśli chodzi o tło, czwórka kielichów, trójka pentakli, dziesiątka mieczy. Po pierwsze, ta dziesiątka mieczy, moi kochani, to jest karta zostawienia za sobą jakichś takich wątpliwości i też zostawienie za sobą jakichś takich trudów związanych z naszym postrzeganiem jakiejś sytuacji. Bardzo często, nie ukrywajmy też, że dziesiątka mieczy to jest karta, w której bardzo często jest pokazana osoba, która w swoich plecach ma 10 mieczy, tak, czyli taka poraniona życiowo. Natomiast jest to karta pewnego zakończenia pewnego etapu, więc wy może chcecie w tym miesiącu też wychodzić z takiego Z takiego myślenia na temat przeszłości, bardzo mocno właśnie skupianie się na tym, co się wydarzyło, na jeszcze w pewien sposób takiego rozpamiętywania tego, co było, tak jakbyście chcieli już pewien etap związany właśnie z tą przeszłością, z tą poprzednią relacją ze sobą zostawiać, skupiać się na czymś nowym, bo ta osoba widać, że tutaj pomimo trudów ona tutaj jest na pustyni, tak, ale ona patrzy w kierunku czegoś nowego. Dodatkowo te dwie karty, trójka pentakli to jest karta pracy, również pracy nad sobą długoterminowej i też dobierania sobie odpowiednio pewnych zadań, na czym się tutaj skupić, żeby długoterminowo tą swoją sytuację i myślenie na temat może swojej sytuacji i też praca nad własną samooceną, jak to tutaj polepszać. No ostatnia karta, czyli czwórka kielichów, to jest troszeczkę karta zniecierpliwienia. Może to też mówić o tym, że wy chcecie, emocjonalnie wam jest trudno zakończyć jakiś etap pod tytułem przeszłość, tak? I karty mówią o tym, że w tym miesiącu będziecie bardzo mocno, to by też potwierdzało to, co tutaj jest po lewej stronie. I te karty właśnie też mogą potwierdzać to, że wy tutaj chcecie zakończać to, że już patrzycie w stronę czegoś nowego, że pracujecie nad tym, żeby <clears throat> coś z przeszłości was już nie dotykało. Może być też tak, że jest w was bardzo dużo teraz takiego braku ufności, takiego zamknięcia, tak? I że jeszcze odczuwacie ból po jakiejś przeszłości i w tym miesiącu bardzo mocno będziecie się skupiać nad tym, żeby to za sobą zostawić, żeby emocjonalnie się uwolnić od czegoś, co było. Natomiast tak jak mówię, to też się może łączyć zostawienie przyszłości z tym, że tutaj już bardzo prawdopodobne, że kogoś nowego macie na oku, tak? Że już tutaj ktoś w waszym otoczeniu się pojawi w tym miesiącu, albo już jest wcześniej, wy będziecie tą osobę oceniać, oglądać ze wszystkich możliwych perspektyw, no i przede wszystkim właśnie pod kątem relacji długoterminowej. Natomiast no, karty pokazują, moi kochani, wprost to, że wy jeszcze jakiś żal i jeszcze jakiś ból w sobie macie dotyczący przeszłości, tak? Może ciężko wam się czasem do tego przyznać, ale gdzieś jakieś jeszcze myśli i taki smutek i żal, bardzo często też może to mówić o smutku, ta dziesiątka mieczy może mówić o smutku tak naprawdę dotyczącego różnego rodzaju swoich działań, tak? Bo to, że ktoś źle się wobec was zachował, to, że ktoś was skrzywdził, to jest jeden problem. Drugi może być taki, moje kochane raki, i to też się bardzo mocno będzie tyczyło waszego zaangażowania, waszej emocjonalności, że wy możecie mieć przede wszystkim żal do siebie o to, że komuś na to pozwoliliście. Tak? I teraz w tym momencie to, co bardzo tutaj też ciekawe jest, bardzo prawdopodobne, że właśnie w połączeniu z tą czwórką kielichów Jeszcze gdzieś ta poprzednia relacja, ta relacja, która dla was była trudna, pojawia się w waszej głowie i musicie sobie, bardzo mocno pracujecie nad tym, żeby tamto skończyć w głowie, tak? Żeby sobie z tamtą utratą poradzić. Natomiast tak jak mówię, tutaj po lewej stronie też jest bardzo dużo pracy nad tym, żeby innymi kryteriami, w inny sposób oceniać potencjalnie osoby pojawiające się w waszym życiu. Żebyście to później nie mieli takiego żalu do siebie, dobra, były przesłanki, były czerwone flagi, były elementy pojawiające się, które mówiły, nie, w tą relację nie warto wchodzić, tak? Nie, ta osoba jest nie dla mnie. I żeby później też nie było tak, że no tak jak mówię, raki taką skłonność mają do tego, żeby próbować wierzyć zawsze w to, że nie, ktoś się, jak będę dla kogoś dobry, to ta osoba będzie się zmieniać, tak, że jeżeli ja w to włożę dużo zaangażowania, tutaj takich pozytywnych emocji, to ta osoba będzie chciała czegoś, czego może na przykład na początku nie chciała, albo będzie się w stosunku do mnie zmieniać. Moi kochani, bardzo często niestety, ale nasze starania, naszą wiarę, nasze nadzieje weryfikuje czas i osoba, z którą mamy do czynienia. Także tutaj wy tutaj już zauważacie pewne fakty, tak? Zauważacie, jak się to tutaj odbywa, że niekoniecznie zawsze to, czego chcemy, później się dzieje. Że w tym momencie warto bardziej właśnie w tej dziewiątce buław zastanawiać się, oglądać tą osobę, tak? Weryfikować jej różnego rodzaju przekonania, jej chęci, jej zachowania, to, co ona sobą reprezentuje i też to, czego ona oczekuje, żeby zobaczyć, czy długoterminowo jest dla was to dobre, jest to dla was do zaakceptowania, czy też macie właśnie taki wspólny mianownik i jeśli chodzi o te wasze oczekiwania, po prostu one się pokrywają. Jeśli chodzi o dziewiątkę pentakli jako radę, no to on to jest dość jasna rada. Po pierwsze, jest to karta właśnie inwestowania w siebie, w swój rozwój. Jako że mamy tutaj pentakle, to może oczywiście też wskazywać na rozwój zawodowy, po to też, żeby nie tracić bardzo mocno, w cudzysłowie nie tracić oczywiście, czasu na tylko skupienie się na kwestiach emocjonalnych i szukanie na przykład, czy też właśnie rozwijanie jakiejś relacji, żeby mieć tutaj przede wszystkim też swój własny świat i siebie w tym czasie rozwijać. Ale druga kwestia to jest też inwestowanie we własny wygląd. Tutaj karty podpowiadają, żebyście po prostu o siebie dbali, tak? Żebyście tutaj, jeśli chodzi o ten miesiąc, i nawet nie chodzi o to, żeby dbać tutaj dla kogoś, bo to też jest bardzo istotna kwestia, żeby to nie było robione, wiecie, na zasadzie jak ktoś się w moim życiu pojawia, to o siebie dbam. Później jak coś się kończy, gorzej się czuję, to rezygnuję z siebie, przestaję o siebie dbać, przestaję tutaj tutaj nie jestem w najlepszym nastroju, dlatego już to jest bez znaczenia, tak jak tutaj, jeśli chodzi o tę troskę o samego siebie. Nie. Ta karta mówi o tym, żebyście ze względu tak naprawdę na swoje też dobre samopoczucie może zrobili coś dla siebie. Czy to może w postaci jakichś, też bez oczywiście szaleństw materialnych, żeby to nie było też kosztem czegoś, ale może warto by było coś dla siebie, dla samego siebie zmienić w swoim wyglądzie, pozwolić sobie na jakieś zakupy, tak, zacząć dbać bardziej o swoją sylwetkę, żeby tutaj, nie ukrywajmy też, że w zdrowym ciele zdrowy duch i od samopoczucia naszego też bardzo wiele zależy. To czy my też sobie na co dzień w siebie zainwestujemy, czy sobie dajemy drobne przyjemności, to też sprawia, że my i też powoduje, czy my jesteśmy ogólnie bardziej szczęśliwi, czy mniej szczęśliwi, tak? Bo jeżeli nie zwracamy na siebie uwagi, też moi kochani, jeszcze jedna kwestia. Raki mają właśnie taką skłonność do tego, żeby przede wszystkim dbać o wszystkich ze swojego otoczenia, tak? A siebie stawiać na końcu. No bo są emocjonalne, zawsze starają się pomóc każdemu, zawsze starają się każdego wesprzeć, bardzo często zapominając o sobie i bardzo często też biorąc na siebie problemy innych ludzi. Tutaj karta ta zwraca uwagę, żebyście troszeczkę zmienili podejście do siebie i bardziej tutaj starali się, kierowali się w kierunku takiego, ja to nazywam zdrowym egoizmem, tak? Czyli dbam o siebie, inwestuję w siebie, pamiętam zawsze o sobie, ale nie robię nigdy nic kosztem czyjejś krzywdy, tak? Czyli jeżeli nawet o coś walczę, to nie robię tego, żeby komuś przy okazji zrobić krzywdę i też nie, jak to się mówi, po trupach do celu, tak? Ale mimo wszystko siebie stawiam na pierwszym miejscu i też, jeżeli trzeba, potrafię walczyć o swoje, potrafię zadbać o siebie i darzę do siebie przede wszystkim szacunkiem, przez to bardzo często jest przecież to widziane przez otoczenie i też tak jak my siebie traktujemy, tak też będzie nas traktowało otoczenie. Jeżeli my sobie pozwalamy na to, żeby nas otoczenie i poszczególni ludzie nie szanowali, no to te osoby bardzo prawdopodobne, że będą z tego korzystać, bo my nie jesteśmy w stanie postawić takim osobom po prostu mocnej granicy, tak? I nie jesteśmy w stanie zachować się asertywnie. Dlatego ta karta jako rada, moje kochane raki, tutaj mówi o tym, żebyście w tym lutym mocniej skupili się na sobie, na tym, co wam sprawia przyjemność i sobie na to i na takie przyjemności na co dzień sobie po prostu pozwalali na to, dzięki czemu też, bo to jest bardzo istotne, też patrzymy tutaj na te karty, tak? Czyli co długoterminowo mi przyniesie dobre samopoczucie, z czym się będę lepiej czuć, tak? Więc moi kochani, jeśli chodzi o ten luty, tutaj przede wszystkim praca nad sobą, zmiana swoich wartości, patrzenie na potencjalnych, przypuśćmy, partnerów, tak osoby, które się pojawiają, i też ocenianie ich przez pryzmat, przez inne wartości niż do tej pory, przez pryzmat tego, czego właśnie nauczyliście się na swoich poprzednich doświadczeniach. Bardzo często to też jest porównywanie z Z tym, co już znacie. Ale też, moi kochani, ta karta, nie należy zapominać, że to też jest karta rozwoju takiego wewnętrznego, bardzo często swojej duchowości, więc może być też tak, że wy w tym miesiącu będziecie skupiać się na tym, jak na co dzień dbać o tą swoją sferę wewnętrzną, tak, swoją sferę duchową, swoją sferę psychiczną, żeby tutaj doprowadzać do tego, żeby na co dzień być spokojniejszym, bardziej dbać o tą swoją higienę psychiczną, żeby też mniej, szczególnie jako że raki, tak jak wcześniej już powiedziałem, bardzo dużo rzeczy biorą do swojego serca, starają się otoczeniu pomóc. Jak tutaj potrafić w tej całej sytuacji też zadbać o swoją higienę psychiczną, żeby pewne rzeczy, pewne wydarzenia, uczucia innych aż tak mocno was nie dotykały, żeby oczywiście, jeżeli trzeba pomóc komuś, na kim wam zależy, żeby to zrobić, ale żeby mieć do tego też, moi kochani, w połączeniu tych dwóch kart <clears throat> odpowiedni dystans, tak? <clears throat> Żeby tutaj nie było sytuacji, w której wy swoje zdrowie, również to zdrowie wewnętrzne, psychiczne, poświęcacie dla kogoś, tak? Że ktoś dzięki wam dochodzi do siebie, ale to wszystko odbywa się waszym kosztem, no bo raki mają właśnie taką skłonność do tego, żeby problemy innych, emocje innych trochę chłonąć jak gąbka, ale później to, no niestety, <clears throat> odbija się na tym, co się dzieje wewnątrz was. I to też bardzo mocno często właśnie na was wpływa. Więc wy tutaj w dziewiątce pentakli dbajcie o siebie, dbajcie o to, co dla was jest najlepsze. No i tak jak wcześniej już powiedziałem, drobne przyjemności, coś, co na co dzień przypomni mi o tym, że życie też jest fajne, tak? Że życie też przynosi coś pozytywnego, ale to w tej karcie wy sami sobie fundujecie też te pozytywne bodźce na co dzień. Dobrze, moje kochane raki, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.